Proszę Państwa, witamy na K S W sto jeden. Jesteśmy po raz drugi w tym roku w Paryżu i po raz drugi w historii K S W właśnie w tym kraju i przed nami wspaniały debiut i tutaj mieliśmy knockout w pierwszej rundzie. Alors, félicitations, bienvenue au K S W. Ton début, c'était quelque chose de formidable. Quel est le sentiment maintenant?
Bah, le sentiment, euh, c'est comme euh, un jour au boulot, hein, c'est comme d'habitude. Après, là, c'était un beau K O, c'était dans ma, dans ma ville, dans mon, dans mon département. Et en plus, c'était en short notice, du coup, il y a tout qui va là, toutes les émotions elles remontent et je suis content de moi.
Mhm. Zapytałam y, o uczucia naszego zawodnika, y, jakie mu towarzyszą przy tym debiucie. Powiedział, że dzień jak co dzień, dzień w pracy, przyszedłem do pracy, zrobiłem ten knockout, jestem u siebie, e, w swoim mieście, jestem w swoim kraju, więc wszystko jest na porządku, bardzo, bardzo spokojnym, jeżeli chodzi o emocje. Alors, ta public, ton pays, est-ce que te donne plus de motivation ou plus de la pression, stress, euh, selon toi?
Le combat dans mon pays et dans ma ville, ça m'a donné euh, de la détermination et j'étais pressé d'en découdre.
Mhm. Zapytałam o źródło emocji i rodzaj emocji, jaki towarzyszy przy tym fakcie, że jesteśmy właśnie we Francji. Odpowiedź była, że daje mi to bardzo dużo determinacji i siły w dążeniu do celu. Donc toi et K S W, quel est le plan à l'avenir?
Là, pour l'instant, j'ai signé qu'un combat au K S W et je vais retourner dans mon organisation, l'Hexagone, et euh, on verra pour après, hein.
Mhm. Zapytałam o plany na przyszłość, jeżeli chodzi o organizację K S W, K S W i oczywiście tutaj mamy dzielenie kariery pomiędzy Heksagonem a naszą organizacją, więc po tymże spektaklu, po tymże nokaucie będzie powrót do rodzimej organizacji, do Heksagonu i potem wszystko zobaczymy. Félicitations encore une fois, c'était un grand plaisir.
Merci.
Merci. Nadal trwa K S W sto jeden, jesteśmy w sercu Francji, w Paryżu, a z nami e, wychowanek I M A F-u e, i bardzo utytułowany, wcześniej amatorski, a teraz już zawodowy Amaury Wakozabo, który wygrywa przed czasem bardzo pewnie w swoim dzisiejszym debiucie. Alors, félicitations de ton début, tu étais très très sûr dans la cage, euh, amateur avant, pré, euh, précédent, mais maintenant tu es professionnel et tu fais ton boulot en façon très professionnelle.
Ah, merci, merci beaucoup. Merci beaucoup. Déjà, je suis content euh, pour l'accueil. C'est mon troisième combat au K S W, c'est euh, c'est pas anodin. Donc, euh, ils ont vu mon potentiel. Et là, aujourd'hui, je l'ai prouvé par un K O, par un finish. Donc, euh, je suis très content.
Mhm. Zapytałam Amorego to, jak się czuje ze swoim debiutem zwycięskim, bo zachowuje się jako niegdyś amator, a teraz profesjonalista w sposób iście profesjonalny w klatce. Amory tutaj odrzekł, że jako trzecia walka dzisiejszego wieczoru pokazał, że fajny finish był tutaj na wagę złota i że cieszy się, że mógł w taki sposób zaprezentować się dla organizacji K S W. Donc, tu étais très dur Mais il y avait beaucoup de résistance de ton adversaire, donc euh, qu'est-ce qu'on peut dire à propos de ton adversaire et de puissance de lui?
Franchement, euh, bah, déjà, je tiens à le respecter parce que c'est euh, c'est pas con- c'est pas simple. Il vient en France, il vient en territoire ennemi, entre guillemets.
Okay.
Et puis, il était très solide, en pied-poing solide. Euh, il m'a mis, il m'a infligé euh, plusieurs contres. Il m'a surpris aussi en lutte. Quand je l'ai fait tomber, il a réussi à contrer, prendre mon dos. Et il lâchait pas l'affaire. Des fois, je le mettais knockdown. Il est au sol, il essayait de, de rouler, faire un peu scramble. Donc, non, vraiment, respect à mon adversaire. Merci beaucoup. Si aujourd'hui j'ai pu briller, c'est grâce à toi. Un combat, ça se fait à deux. Non, vraiment, que du respect. Merci beaucoup.
Łako daje teraz tutaj bardzo dużo szacunku i miłych słów na temat formy swojego przeciwnika. Przyznaje, że była tam bardzo solidna stójka, że były tam świetne zapasy, które zdołały tak naprawdę w pewien sposób kontrolować Łako w pewnych momentach. Nawet adwersarz tutaj mógł zająć plecy przez chwilę, więc naprawdę tutaj jest dużo, dużo szacunku i dużo ciepłych słów w stronę przeciwnika. Donc maintenant, quel est le plan pour toi et K S W dans la future?
Hmm. Bah là, euh, pour mon premier combat, vu que j'ai mis, euh, j'ai infligé un, un finish, je pense que je leur ai tapé dans l'œil et puis on, j'attends la suite, mais je pense que ça, on va continuer avec eux. On va continuer avec eux.
Mhm.
Ils savent que maintenant, je peux infliger des K O, que j'arrive bien à solliciter la foule. Je suis vendeur, je suis présent sur les réseaux.
Mhm.
J'ai le, j'ai les trios gagnants. Donc je pense qu'on va continuer avec eux et le prochain, ça sera encore plus explosif.
Mhm. Łako tutaj daje świetną swoją reklamę, ponieważ zapytany o przyszłość jego i organizacji odpowiada, że ma to wszystko, czego potrzebuje nasza organizacja, że ma bardzo dobre media społecznościowe, że dostarcza wspaniałe walki, że potrafi kończyć przed czasem, że dostarcza dużo wrażeń, że sprzedaje obiekty, więc jest po prostu czymś, co może być bardzo dobre dla organizacji, także liczy na kolejne angaże. Donc, félicitations encore une fois, c'était une performance très très bonne et je suis personnellement très impressionnée. Bonne chance à la future.
Merci beaucoup et on se dit à bientôt les gars. Et n'hésitez pas à suivre ma page Instagram L E W, tiret du bas W A K deux S. Également pour la page YouTube. Je propose beaucoup de contenu un peu pour que les gens puissent voir, euh, bah, le, ce qui se passe dans la vie d'un combattant. Surtout un combattant qui fait ses études en même temps. Donc, euh, étudiant, combattant. Donc n'hésitez pas à me suivre. Et, euh, je propose du contenu régulièrement. On se voit bientôt les gars.
Tutaj tylko szybka wzmianka o tym, żeby śledzić koniecznie media społecznościowe Łako, ponieważ są prowadzone w sposób bardzo rzetelny. Zapraszamy tutaj, postaramy się podlinkować, więc naprawdę bardzo dużo informacji i dla wszystkich fanów złaknionych dobrego kontentu, jeśli chodzi o M M A, Łako Zabo jest tutaj świetnym e, przykładem, aby to wszystko móc sobie zobaczyć właśnie w internecie. Dziękuję serdecznie. Merci.
Merci à vous.
Merci à vous. Proszę Państwa, król Artur wraca na salony i tutaj e, zaznacza bardzo mocno swoją obecność i odwraca karty e, swojej przeszłości paryskiej, bo to, co się stało w kwietniu, puszczamy w niepamięć i teraz witamy nowego króla Artura pa po, w Paryżu na nowo i w bardzo, bardzo piękny sposób. Gratuluję Tobie, jak możesz podsumować i porównać kwiecień i grudzień.
E, witam wszystkich. Jak to mogę porównać? E, W kwietniu się nauczyłem to, że jak człowiek nie czuje się na sto procent, no to nie powinien wchodzić w taką wysoką ligę sportow-, sportową i kompetować naprawdę z wysokimi zawodnikami. I na tym poziomie nie można popełniać błędów i każdy błąd kosztuje właśnie zdrowia i, i karierę, nie?
Kosztuje.
Więc cieszę się, że nauczyłem się z tego i jestem tam, gdzie jestem, wygrana i się naprawdę cieszę.
Mhm. No właśnie, Alex Lahory bardzo mocno doświadczony, przy- bardziej o wiele niż ty, jeśli chodzi o papier. E, I tam walczył, kiedy złap- łapałeś go w pas i próbowałeś go łamać, to długo nie mogłeś go przełamać, ale w końcu e, dopiąłeś swego. Em, jakie zauważyłeś dobre strony, a jakie dziury, o których mówiłeś w klatce e, podczas wywiadu?
Em, jakie dziury i mogę mocne punkty po pierwszej rundzie, no na początku pierwszej rundy e, mówię tak, wyczuję stójkę, e, jedno wysokie kopnięcie weszło, ale takie szturchnięcie, wiedziałem, że dziurkę ma, stójkę ma dziurawą, później poszedłem w zapasy, w clinch, wiedziałem, że zapasy ma bardzo dobre, dobry defense, więc mówię, nie będę się siłował za mocno, nie będę dużo siły tracił i będę się z nim bawił, szukał jego balansu i e, równowagi i jak będzie szansa, obalę go, jak będzie się mocno e, e, szarpał, to będę go puszczał i będę szedł bardziej w parter.
Szarpał. Mhm.
Pod koniec pierwszej rundy chciałem go sprowadzić, nie udało się, później tak jak na się udało na koniec i później w drugiej rundzie już wiedziałem, że w stójce będę już miał większe szanse i no i wyszło.
No i weszło, no właśnie, a y, teraz jaki masz plan na siebie w K S W, bo tak naprawdę masz, jesteś rozpędzony dwoma mocnymi y, zwycięstwami, znowu zaznaczasz swoją topkę, y, jeżeli chodzi o ranking i, i czy masz kogoś na, na widelcu, na myśli, z kim chciałbyś skrzyżować rękawice w przyszłości?
Nie, nie mam nazwisk, ale chciałem walczyć z kimś z rankingu oczywiście. E, Ostatnie walki nie były rankingowe, ale im europejsko rankingowo były naprawdę wysokie, bo e, Alex Lahour był naprawdę dobrym przeciwnikiem, walczył dużo, dużo dobrymi zawodnikami, dużo mistrzami, przecież w oktagonie walczył z Kinclem, z Vermolą, z e, Surdu, z e, innym chłopakiem, to był samym mistrz oktagonu, więc sama topka, więc to był jednak zawodnik z dobrej kategorii.
Sama topka, no.
E, A następny przeciwnik, nie wiem, czekamy, jaki będą ten. Mam nadzieję, że w następnym roku, gdzieś może w maju bym zawalczył, więc czekam, czekam, teraz odpoczywam i, i będę jadł. <laughs>
No właśnie, na pewno będzie dużo pysznych rzeczy świątecznych i te święta będą dla ciebie w bardzo takim szczęśliwym humorze ze względu na zwycięstwo. Y, tutaj wymieniłeś maj, czyli chyba spodobała ci się ta Francja.
Tak, Francja bardzo mi się podoba, cieszę się, że tutaj jestem, ale jakbym mógł powiedzieć, to w Polsce jednak e, inna jest atmosfera, lepiej się walczy, ponieważ kibice są lepsi, e, support jest większy, więc naprawdę no, raz może we Francji, raz w Polsce, zobaczymy jak, jak to wyjdzie.
My na pewno chcemy, żebyś walczył jak najczęściej, bo naprawdę dajesz nam niesamowite emocje. Artur, dziękujemy tobie. Celebruj i wesołych świąt.
Dziękuję bardzo wszystkim i wesołych świąt.
Dziękuję. Proszę Państwa, podczas K S W sto jeden nadal jesteśmy w sercu Francji, w Paryżu, a ze mną jest Ramzan Żembiew, który w sposób spektakularny wraca na zwycięską ścieżkę i nie daje szans kompletnie swojemu rywalowi podczas dzisiejszego wieczoru.
Euh, Donc Ramzan, pendant cette soirée, c'était une Ramzan qu'on connaît très très bien, qu'on connaît beaucoup. Ramzan euh, fou, de fou, très agressif, très puissante et très très sûr à propos de, de la victoire. Et c'était toi en fait.
C'était moi et euh, comme vous avez vu, je suis venu pour ça. Je suis venu, comme j'avais dit, je me suis préparé comme un fou. Je me suis préparé, j'ai fait des entraînements de malade, surtout le grappling. J'ai trop travaillé beaucoup mon sol et maintenant ça a payé, hein.
Mhm, mhm. E, Tak jak Wam mówiłem, e, przyszedłem tutaj po to, e, po co zamierzałem, bardzo mocno się przygotowałem, poświęciłem mnóstwo czasu e, przede wszystkim na, e, na parter i na e, całą grę, e, właśnie jeżeli chodzi o chwyty i tak jak widać, moja praca się opłaca, e, wygrałem i czuję się fantastycznie. E, Donc, e, tu euh, dis tout le temps à propos de revanche, à propos, euh, à propos Ramos. Euh, donc maintenant, ton idée pour cette revanche, pour ta euh, combat prochaine, c'est c'est quoi? C'est quoi en fait? L'année prochaine, pro- euh, probablement?
Euh, bah, mon prochain, c'est quoi? C'est que là, comme je suis bien, j'ai fini mon combat bien, j'ai pas de séquelles, j'ai pas de blessures, bah, revenir vite, mais combattre surtout en Pologne.
Mhm.
Et parce que j'aime beaucoup la Pologne et j'ai beaucoup de connaissances là-bas en Pologne.
Mhm.
Et euh, voilà, me préparer aussi en Pologne. Et euh, j'ai envie de revenir rapidement combattre en Pologne et surtout affronter. Soit on me donne une revanche, il n'y a pas de problème. Mais si on me donne un autre adversaire, je suis là. Je suis là pour faire briller le K S W.
Ça marche aussi.
Et euh, comme le K S W m'ont m'ont pris, bah, c'est un honneur. Et maintenant, c'est à moi de faire le boulot, hein.
Mhm, d'accord. E, Ramzan tutaj nam mówi, że bardzo chętnie chciałby zawalczyć e, ponownie w Polsce, ponieważ dobrze się tam czuje, tam również odbywa część e, swoich e, przygotowań e, i dobrze się czuje, zaklimatyzowany, jeżeli chodzi o ten kraj. Jeżeli to będzie rewanż, nie ma problemu. Jeżeli będzie to jakiś inny zawodnik dany przez K S W, również go podejmie. E, Jest zdrowy, nie ma żadnych e, uszkodzeń, nie ma żadnych tutaj e, z- jakichś zachorowań albo innych e, nieścisłości, jeżeli chodzi o, o zdrowie, także jest e, gotowy na kolejne, kolejne starcia. Donc maintenant ici à Paris, qu'est-ce que tu penses à propos d'événements en général, à propos de la carte, et tout ce qui se passe maintenant?
Bah déjà, K S W, ils ont fait une très très belle carte. Comme vous voyez, il y a pas mal de monde qui sont venus, surtout pour moi aussi, car je connais pas mal de personnes euh, qui sont venues, qui attendaient mon retour après la défaite. Et euh, je sais que voilà, c'est un très très beau show. K S W, ils font du bon boulot. Surtout, comme euh, pas mal de Français, ils ont ramené la- des victoires.
Mhm.
C'est magnifique. Et maintenant, il faut que ça continue comme ça. Et je serai là pour faire le show, pour faire euh, tous les combats.
Évidemment. D'accord. E, Zapytany o opinię na temat e, tej e, tutaj ko- karty konkretnie podczas K S W sto jeden, Ramzan powiedział, że K S W zrobiło świetną robotę, E, z całym matchmakingiem i ze wszystkimi e, walkami, które się tutaj dzieją. E, Powiedział, że jest bardzo zadowolony, że mogli tutaj ludzie przyjść i wspierać go po jego ostatniej e, porażce w związku z tym, że e, walczy na swoim terenie i że ma nadzieję, że tylko że ta historia będzie się kontynuować pomiędzy K S W a ziemią e, francuską. E, Donc, euh, maintenant, euh, quel est ton type pour le main event? Parce qu'on a quelques, dans quelques minutes, on va voir euh, tous les deux. Euh, donc, euh, ça veut dire euh, Parnasse contre Valera.
Allez, euh, bah, Parnasse, hein, je sais, euh, c'est mon gars Salah, j'ai tourné avec lui pendant pas mal de temps et je connais, je connais Salah, il va faire le taf.
D'accord. E, Zapytany o e, typowanie ostatniej walki, która dosłownie już za parę minutek, odpowiedział, że jest pewien, że Parnasse to jest jego ziomek, jego człowiek, który zna i bardziej liczy na niego. Donc, encore une fois, félicitations Ramzan, tu as gagné, c'est quelque chose de for formidable. Maintenant, c'est temps pour toi et pour ta fête. Euh, Donc, euh, tu peux, euh, tu peux rester, tu peux rep- te reposer. C'est pour toi.
Je te remercie, surtout à toi, toujours interview, ça fait plaisir. Donc euh, je vais me reposer aussi, repose-toi aussi. Donc euh, merci à tous les gars qui sont là, qui m'ont soutenu depuis le début et on va continuer, merci.
Mhm. Dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają oraz y, za y, możliwość tego wywiadu. Merci à toi. Proszę Państwa, właśnie zakończyła się gala K S W sto jeden e, i król pozostaje na tronie, jest nim Salahdine Parnasse, który rozprawia się z Wilsonem Valerą na swoim e, lokalnym terenie tutaj w Paryżu. Jest królem, jest królem tego miasta, e, tego kraju i naszej polskiej organizacji, która już po raz drugi e, ma swój udany event e, właśnie na tej ziemi. Donc, félicitations, tu as gagné encore une fois. Tu as les deux ceintures, donc le double champion est là. Mais tu es très très calme, j'ai l'impression. Pourquoi c'est ça?
Non, l'habitude, l'habitude.
Ah, d'habitude.
Non, l'habitude, hein. Et, et puis voilà.
Donc, quel est le sentiment?
Bah, très bon sentiment, très content d'avoir gagné mon combat euh, contre Wilson Varela à Paris. Ça me fait super plaisir et j'espère euh, j'espère recombattre le plus rapidement possible.
Mhm, d'accord. E, W odpowiedzi na to, jakie są teraz uczucia i że widzę e, na twarzy Saladyna, że jest e, troszeczkę spokojny i z czego to wynika, e, Salah odparł mi, że dla niego po prostu tak jest e, zazwyczaj, on się bardzo cieszy, ale jest to po prostu już jakiś rodzaj jego rutyny i że bardzo cieszy się, że mógł e, tutaj z Wilsonem e, stoczyć walkę na paryskim e, terenie. E, Donc, Wilson, est-ce que tu étais surpris par quelque chose de lui euh, pendant le round numéro un ou plus tard?
Non, du tout, du tout. J'ai fait, j'ai fait mon jeu que je fais d'habitude. Et euh, puis euh, le gauche-droite a, a fait parler, a fait parler, quoi. Je l'ai mis en gauche-droite, il est tombé K O. Puis après, j'ai enchaîné avec les ground and pound jusqu'à l'arrêt de l'arbitre.
Mhm.
Voilà.
Mhm, mhm. Zapytałam Salaha, czy był zaskoczony czymkolwiek, co dzisiaj Wilson pokazał w klatce. Salah e, odparł, że e, nie, że po prostu wykonał swoją pracę, którą wykonuje zazwyczaj. E, Pracował tak, jak należy i jego prawa ręka zrobiła roboty, dokończyła dzieła, także wszystko zadziało się tak, jak dzieje się normalnie. Donc, euh, Sur ton terrain, à Paris, en France, qu'est-ce que, qu'est-ce que tu penses euh, en combattant là? Parce que c'est quelque chose de différent, quelque chose d'unique, euh, euh, en comparant avec euh, des combats en, euh, en Pologne, qu'est-ce que tu penses?
Non, là, c'est, euh, c'est quasiment la même chose, hein. Ça me fait super plaisir de combattre euh, dans une salle remplie. Là, c'était à Paris et c'est pour ça que je travaille euh, très dur. Voilà, c'est euh, le travail qui paye. Donc, c'est le fruit du travail.
Mhm. Zapytałam Salaha o to, czy mógłby porównać występy w Polsce, a na swojej francuskiej ziemi. E, I tutaj mistrz odpowiada nam, że dla niego nie ma to żadnego znaczenia, że e, w- bardzo dobrze i komfortowo czuje się na obu e, tych terenach. E, Donc, euh, les fans là, c'était vraiment exceptionnellement, c'était quelque chose, l'ambiance était explosive et très, euh, c'était très chaud, très fou. Euh, Est-ce que tu euh, écoutais tout ça autour de toi?
Bah, j'écoutais que mes coachs, j'essayais de faire euh, abstraction de tout ça. Rester vraiment focus sur, euh, sur mon corner.
Mhm.
Sur, euh, bah, je restais, je restais vraiment focus sur eux.
Mais après? Mhm.
J'ai- J'écoutais tout ce qu'ils me disaient. Voilà, fallait pas se jeter parce que Wilson Varela est très dur.
Mhm.
Et puis, euh, et puis c'est tout.
Et après le résultat, pendant cette victoire, euh, les, les gens étaient comme euh, Salah, Paris, vive, vive tout ça. Donc, que- quelle était la, la réflexion là?
Bah, ça me fait super plaisir. Comme je dis, ça me fait super plaisir. Bah, les K O, euh, les, les gens réclamaient un beau show, j'ai donné le show. Et voilà.
Mhm. E, Zapytałam Salaha o to, e, jak e, napędzała go praca fanów e, tutaj e, na arenie, ponieważ e, była bardzo mocna, atmosfera była niezwykle gorąca i Salah tutaj mi odpowiadał, że on zawsze w klatce pozostaje niezwykle skupiony i zdeterminowany i słucha tylko i wyłącznie poleceń swojego e, trenera. Dla niego nie liczy się wtedy to, co dzieje się na arenie. Natomiast już podczas e, świętowania e, swojego zwycięstwa e, sprawiało mu to niezwykłą przyjemność, e, całe to wsparcie e, z okazji e, jego, jego zwycięstwa przez tych wszystkich e, Paryżaninów. Donc, euh, maintenant, c'est la fête pour toi. Donc, euh, tu vas faire si, euh, tout ce que tu veux. Euh, D'accord, donc félicitations encore une fois. C'était un grand plaisir de voir euh, M M A de haut, haut niveau comme tu donnes, euh, comme d'habitude. Merci.
Merci.
Merci à toi.